Gość Radia Jard.
Małgorzata Bielicka, Biuro Koncertowe Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Niech mi pani powie, czym się różni muzyka od nut?
<laughs> Jest to bardzo podchwytliwe pytanie, czym się różni muzyka od nut. Muzyka to są dźwięki, nuty są też dźwiękiem, fakt zapisanym. A rolą muzyka, artysty muzyka jest wykonywanie dość często nie tylko utworów i muzyki ze słuchu, ale również z nut. I tu możemy znaleźć tę różnicę.
A czy to nie jest trochę tak, że nuty to jest tylko zapis, a muzyka to już jest interpretacja?
Tak, możemy to stwierdzić, aczkolwiek w nutach zapisana jest ta muzyka, a jak ona zostanie odtworzona przez danego artystę, to zależy od artysty. Kompozytor, tworząc swoje utwory, zaznacza w nutach, jak ma ten utwór być wykonany albo jak powinien być wykonany. Tam jest mnóstwo wskazówek właśnie skierowanych do artysty. Jak ten utwór widzi kompozytor, aczkolwiek masa czynników wpływa na to, jak ten utwór zostanie wykonany, bo to też zależy, w jakiej formie danego dnia jest artysta, tak? Czy jest zdrowy, czy ma dobrą kondycję. I prawdę mówiąc, nigdy nie zdarzyło się, aby dany utwór, mimo zapisu nutowego i nauczenia się danego utworu, został identycznie wykonany za każdym razem. Jest to po prostu absolutnie niemożliwe.
Czyli to jest trochę tak. Artysta czyta nuty, czyta te wszystkie wskazówki, potem to interpretuje, a to wszystko, co on przedstawia, jest odczytywane po raz kolejny, ale już przez widownię.
Dlatego mamy uczucia. I uczucia powodują, że postrzegamy wykonywaną muzykę w dany lub inny sposób. Każdy z nas na swój sposób. I to jest piękne.
A czy muzyka pomaga w leczeniu, na przykład onkologicznym? Pytam w kontekście koncertu przy Podleśnej, tego dla bohaterów i bohaterek Białostockiego Centrum Onkologii.
To był piękny koncert, bardzo wartościowy, organizowany we współpracy z Białostockim Centrum Onkologii. To już była nasza druga edycja. Muzyka posiada właściwości lecznicze. Na sali byli obecni melomani, a także słuchacze chorzy na raka, na inne choroby. Jak to mówią, muzyka łagodzi obyczaje, ale muzyka pozwala też oderwać się od takiej trudnej rzeczywistości związanej z chorobą. Potrafi uskrzydlić tego słuchacza, który zmaga się z ciężką dolegliwością. I zdarzyło mi się nawet usłyszeć, że dzięki uczestnictwu w koncertach Poprawiła się kondycja zdrowotna, czyli muzyka łagodzi obyczaje, ale muzyka też wpływa pozytywnie na nasze zdrowie fizyczne i psychiczne.
Spójrzmy na chwilę do historii, bo oto Wydział Instrumentalno-Pedagogiczny Edukacji Muzycznej i Wokalistyki, filia w Białymstoku, powstał w 1974 roku, czyli obchodzicie w tym roku 50.
Tak, to już jest 50 lat naszej działalności i jest to piękna rocznica, piękny jubileusz. Zamierzamy go uczcić stosownie do liczby, <laughs> do cyfry, która stoi przed nazwą, czyli 50 lat naszego istnienia.
Ale to nie znaczy, że za chwilę będziecie już myśleć o emeryturze.
Nie, nikt nie myśli o emeryturze, chociaż wszyscy myślą o <laughs> emeryturze, ale chcemy się rozwijać, wciąż się rozwijać. Chcemy dawać z siebie zarówno naszym studentom, naszym pedagogom, naszym melomanom, jak najwięcej się da i jak najdłużej się da.
Zostanę jeszcze na chwilę przy tej historii, bo urzekł mnie ten cytat. Uroczysta inauguracja pierwszego roku akademickiego miała miejsce 16 listopada 1974 roku w sali widowiskowej gmachu Wojewódzkiej Rady Związków Zawodowych przy ulicy Dzierżyńskiego w nawiasie, obecnie Legionowej, koniec nawiasu. Zmieniło się od tamtej pory dużo więcej chyba niż tylko nazwa ulicy. Jak zmieniła się uczelnia w Białymstoku?
Zmieniło się bardzo dużo. Przede wszystkim i siedziba się zmieniła. Profesorowie, którzy obecnie, i pracownicy, którzy pracują, i studenci, którzy się kształcą, na przestrzeni lat się zmieniali. Tak jak zmieniała się ta nasza rzeczywistość, tak też było dużo zmian. I obecnie nasza siedziba mieści się przy ulicy Kawaleryjskiej 5, czyli wędrowaliśmy trochę przez te 50 lat i zawędrowaliśmy pewnego razu na ulicę Kawaleryjską 5 i tutaj się mieści nasza siedziba filii Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina. Wielu pedagogów znakomitych odeszło, opuściło nas. Pokolenia studentów wykształciły się. No
No i nie ma drugiej takiej uczelni po tej stronie Wisły, co warto podkreślić.
i nie ma, jesteśmy <laughs> jedyni. I myślę, że tutaj też jest nasza wartość.
Mówimy o planach na przyszłość, o planach jubileuszowych, ale to jeszcze przed nami, a co w planach koncertowych biura?
Biuro koncertowe ma zawsze plan. Zawsze plan koncertowy. Do każdego sezonu przygotowujemy się bardzo skrupulatnie, tworzymy plany koncertowe, zapraszamy wspaniałych artystów, koncertują również nasi studenci. Z rocznym wyprzedzeniem co najmniej budujemy nasze plany koncertowe i tak jest za każdym razem. Od 1997 roku utworzyliśmy dużo cykli, cykl wtorkowych koncertów, które odbywają się właśnie we wtorki o godzinie 19 Scena Mistrzów, na której prezentują się znakomici mistrzowie. Prezentują się również nasi studenci podczas środowych poranków muzycznych. To jest kolejny cykl, środa, godzina 11. Czwartkowe cykle dla Uniwersytetu Trzeciego Wieku też mamy o godzinie 11. Każdy meloman, każdy słuchacz znajdzie coś dla siebie. A uruchomiliśmy także Smyk w Uniwersytecie Muzycznym, czyli koncerty skierowane do dzieci. Mamy szeroki wachlarz propozycji koncertowych teraz i na przyszłość.
W takim razie proszę mi powiedzieć, jak słuchacze Radia Jard, którzy są przyzwyczajeni do lżejszej muzyki, nie takiej wyszukanej czy wyższej, jak przekonać do tego, żeby przychodzili na te koncerty?
Prezentujemy sztukę wyższą, bo muzyka klasyczna wpisuje się właśnie w to sformułowanie. Niemniej jednak okazuje się, że zarówno młodzi ludzie, młodzież, dzieci, dorośli, w różnym wieku ludzie znajdują dla siebie w tej muzyce coś pięknego, coś wartościowego i chętnie przychodzą. Mamy naprawdę sporo słuchaczy, którzy nie tylko słuchają muzyki, że tak powiem, niszowej, rozrywkowej, lekkiej, łatwej i przyjemnej, ale chcą przyjść na przykład na koncert Orkiestry Dętej, gdzie jest prezentowana muzyka filmowa, albo koncert Big Bandu, gdzie też są standardy muzyki, czy jazzowej, no innej w każdym razie, na przykład od disco polo, tak? Można w każdym gatunku muzycznym znaleźć coś dla siebie i okazuje się, że warto, warto, warto zapoznawać się ze sztuką wyższą.
Zachęcała Małgorzata Bielicka, Biuro Koncertowe Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina. Pięknie dziękuję.
Dziękuję pięknie również.
Gość Radia Jard.